Jedną z głównych propozycji Federacji Przedsiębiorców Polskich jest uporządkowanie systemu ubezpieczeń społecznych w Polsce. Uważamy, że zasady, na jakich opłaca się składki do ZUS, powinny odbywać się w sposób możliwie najbardziej zbliżony, niezależnie od tego, w jakiej formie prowadzimy naszą aktywność zarobkową czy ekonomiczną. Dlatego też proponujemy, by przedsiębiorcy płacili składki na ubezpieczenie społeczne w proporcji do uzyskiwanego przez nich dochodu. Obecny system ryczałtowy nie sprawdza się, ponieważ ci przedsiębiorcy, którzy mają niski dochód, obciążani są w nadmiernym stopniu, co powoduje zamykanie ich działalności, a także przechodzenie do szarej strefy. Natomiast ci, którzy osiągają wysoki dochód, płacą stosunkowo niskie składki, co powoduje, że mamy na przykład do czynienia z rozrostem samozatrudnienia, które nie zawsze jest w pełni uzasadnione. Stąd też system, który był bardziej zbliżony do tego, jaki obecnie obejmuje pracowników i zleceniobiorców, wydaje się najbardziej uzasadniony, choć trzeba też uwzględnić specyfikę działalności gospodarczej. Dlatego też zakładamy, że te składki byłyby płacone od podstawy stanowiącej połowę dochodu uzyskiwanego przez przedsiębiorcę, jako pewnego rodzaju premia za ryzyko, jakie oni ponoszą w związku z, z prowadzoną przez siebie działalnością gospodarczą. To jest taki poziom obciążeń, który um, może być um, do udźwignięcia dla przedsiębiorców, który nie będzie wpływał negatywnie na warunki ich działania, um, a poprzez zwiększoną pewność prawa i także to, że w przypadku obniżenia poziomu ich obrotu czy dochodu mogą liczyć na poważną ulgę, na znaczne obniżenie poziomu tych składek, to może powodować, że firmy będą znacznie dłużej utrzymywały swoją działalność na rynku.